Wyobraź sobie, że jesteś w sercu teatralnego świata, w miejscu, gdzie sztuka ożywa, a muzyka przenika każdą szczelinę emocji. Właśnie tutaj, w polskim musicalu, który trwa nieprzerwanie od jego premierowego pokazu, Metro, widzowie przeżywają niezapomniane chwile. Ta pokaźna produkcja nieprzypadkowo zyskała tytuł najlepszego musicalu w historii Polski. Ma na koncie ponad 2000 spektakli oraz 2 miliony widzów, którzy mieli przyjemność oglądać ją na scenie Broadwayu. Premiera Metra miała miejsce 30 stycznia 1991 roku, a za jego niezwykłą muzykę odpowiadał Janusz Strobel. Dopełniając ten wyjątkowy projekt, siostry Agata i Maryna Miklaszewskie przygotowały magnetyzujące słowa piosenek, a Janusz Józefowicz, reżyser, postanowił zaryzykować, angażując do obsady wiele utalentowanych, ale dopiero zaczynających swoje kariery aktorów i piosenkarzy. Dzięki jego wizji na scenie pojawiły się takie gwiazdy jak musicals, które zdołały osiągnąć gigantyczny sukces frekwencyjny, ale nie każdy krytyk był zachwycony tą produkcją. Część osób uważała Metro za śmiałe arcydzieło, podczas gdy inni nazywali je kiczem, krytykując na przykład obsadę, która, ich zdaniem, była mało doświadczona. Mimo to publiczność zakochała się w tym pierwszym polskim musicalu, który po premierze doczekał się licznych powtórzeń. Fani tworzyli kluby i duszami podróżowali na kolejne spektakle. Zaledwie kilka miesięcy później twórcy otrzymali niezwykłe wieści z Broadwayu, co jeszcze bardziej podniosło ich morale i ambicje. Zespół miał zaszczyt prezentować swój spektakl na scenie Minskoff Theatre w Nowym Jorku. Premiera na amerykańskiej ziemi miała miejsce 16 kwietnia 1992 roku. Pojawiły się jednak trudności, ponieważ Józefowicz nie zdołał zachwycić krytyków, którzy oceniali nie tylko grę aktorską, ale również tłumaczenie libretta na język angielski. Niektórzy oskarżali twórców o plagiat, twierdząc, że Metro czerpie inspirację ze słynnego musicalu Chorus Line autorstwa Michaela Bennetta. W efekcie musical został zdjęty z afisza zaledwie 10 dni po premierze i po 13 przedstawieniach, co oznaczało decyzję o zakręceniu kurka z wystawieniami, które wcześniej obejrzało 24 spektakli przedpremierowych. Twórcy, mimo wszystkich trudności, w licznych wywiadach podkreślali, że publiczność przyjęła ich dzieło entuzjastycznie, co pokazuje, że sztuka zawsze ma swoich zwolenników. Sukces Metra został również doceniony poprzez nominację do prestiżowych nagród teatralnych Tony w Stanach Zjednoczonych. Dzięki temu Metro stało się jedyną polską sztuką, która osiągnęła tak niezwykłe wyróżnienie na międzynarodowej scenie. Dziś, po ponad 30 latach od swojej premiery, Metro wciąż zachwyca widzów w Polsce, ciesząc się ogromną popularnością. Mimo licznych zmian w obsadzie, uproszczonych aranżacji i rezygnacji z grania na żywo, musical pozostaje jednym z najsłynniejszych przedstawień w naszym kraju. Janusz Józefowicz, pytany o przyszłość swojego projektu, podsumował to mówiąc, że Metro będzie wystawiane tak długo, jak będzie na nie zapotrzebowanie. To zdanie idealnie podsumowuje fenomenu tej produkcji, która wciąż inspiruje i wzrusza kolejne pokolenia widzów.